Witam Państwa serdecznie na meczu szesnastej kolejki czwartej Ligi Lubelskiej Grupy drugiej. Ja nazywam się Karol Piwko i skomentuję dla Państwa to spotkanie. Wynik z zeszłego tygodnia dla drużyny Startu na pewno nie zachęca. Liczymy na lepszą postawę naszych ulubieńców i ciekawe widowisko. Przedstawię za chwilę Państwu składy obu zespołów. Zacznę od drużyny gości, czyli Kłosa Chełm. Z numerem dziewięćdziesiątym ósmym bramkarz Michał Łopąg, z numerem drugim Artur Rutkowski, z numerem trzecim Emil Poznański, kapitan zespołu, z numerem siódmym Paweł, Paweł Mazur, z numerem dziewiątym Dominik Dąbrowski, z numerem dziesiątym Damian Flis, z numerem trzynastym Kamil Lesiak, z numerem piętnastym Damian Jabłoński, z numerem szesnastym Piotr Poznański, z numerem osiemnastym Patryk Gierczak oraz z numerem dziewiętnastym Damian Kuśmierz. No i ławka rezerwowych tejże drużyny z numerem czwartym Filip Kuźmiński, z numerem piątym Carlos Moreno, z numerem szóstym Krzysztof Rak, z numerem ósmym Jakub Rak, z numerem czternastym Dawid Krawiec oraz z numerem dwudziestym Łukasz Drzewicki. No i czas na skład drużyny Startu Krasnystaw. W bramce z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Krzysztof Janiak, z numerem drugim Piotr Kożuchowski, z numerem czwartym Radosław Lenart, z numerem piątym Juri Krajko, z numerem dziesiątym Daniel Hariasz, z numerem jedenastym Ali Balando, z numerem siedemnastym Miłosz Ciechan, z numerem dwudziestym Michał Saj, z numerem dwudziestym trzecim Dominik Skiba, z numerem dwudziestym czwartym Dawid Sołdecki, kapitan, oraz z numerem siedemdziesiątym siódmym Kryspin Florek. I ławka rezerwowych z numerem pierwszym Krystian Krupa, z numerem trzecim Kornel Piwko, z numerem siódmym Marek Szponar, z numerem czternastym Karol Łupkowski oraz z numerem szesnastym Karol Kowalski. Za chwilę rozpoczniemy to spotkanie. Zawodnicy wraz z sędziami wychodzą już na murawę, jako iż dzisiaj mamy jedenastego listopada, czyli Święto Niepodległości. Za chwilę zostanie odegrany hymn państwowy.
Szanowni Państwo, tak jak wcześniej wspomniałem, w dniu dzisiejszym obchodzimy sto trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Dlatego proszę teraz wszystkich Państwa o powstanie i wysłuchanie z godnością hymnu państwowego Mazurka Dąbrowskiego.
Dziękuję Państwu bardzo.
Już po hymnie narodowym przedstawię jeszcze Państwu sędziów dzisiejszych zawodów. Sędzią głównym pan Marcin Kluk, asystentem Fryderyk Cielica oraz drugim asystentem Maciej Teterysz. Przyspieszamy. Daniel Hariasz, Miłosz Ciechan, aj, no ude- uderzył się w nogę Miłosz. W tej sytuacji jest kontra. Trzeba uważać. Próba strzału Dominika Dąbrowskiego. Sołdecki długo prowadzi piłkę Dawid, nikt go nie atakuje. Kożuchowski. Po raz kolejny próba dłuższego zagrania. Oj, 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 no jakby to było w światło bramki, no to Michał Łopąg popełniłby ogromny błąd. Górne zagranie. Oj, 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 Krzysztof Janiak. Co tutaj się wydarzyło? I wyszła taka niecodzienna sytuacja. Skupmy się jednak na spotkaniu. Dobre zagranie Dawida Sołdeckiego do Aliby. Alibalando założył siatkę i jest rzut karny. Znakomicie zrobił to Aliba. Założył siatkę Kamilowi Leśniakowi. I Dawid Sołdecki będzie miał szansę, żeby popisać się kolejną bramką. W poprzednim meczu również strzelił gola nasz kapitan. Nie wiem, czy również, ale strzelił gola nasz kapitan. Przypisałem mu bramkę w swojej głowie, bo liczę, że nie pomyli się Dawid. I tak jak myślałem, Dawid Sołdecki nie pomylił się.
I mamy jeden do zera dla zespołu Startu. To jest siódma bramka Dawida w tym sezonie.
jeden do zera dla Startu Krasnystaw. Bramkę w trzydziestej minucie meczu zdobył grający z numerem dwudziestym czwartym kapitan zespołu Dawid Sołdecki. Start jeden, Kłos zero.
Florek. Ale dobrze interweniuje. Cały czas Lando. Hariasz. Uderza i minimalnie obok bramki Daniel Hariasz. Naprawdę milimetry. Pierwsze w tym, w tych rozgrywkach, ale może o tym za chwilę. Dobrze interweniował teraz Michał Saj. Ofiarnie się zachował nasz obrońca. Miłosz Ciechan. O i słupek, no ale ależ piękne uderzenie. I Dominik Skiba nad bramką. No ale na obronę Dominika powiem, że miał bardzo trudną sytuację. Piłka mu tam kozłowała. Hariasz. I dwa. dwa do zera. Znakomite zagranie Daniela Hariasza. No i gol Dominika Skiby. siedemnasta bramka Dominika w tym sezonie. Znakomity wynik naszego napastnika. No i trzeba powiedzieć, znakomicie znalazł się w tej sytuacji.
dwa do zera dla Startu Krasnystaw. A bramkę w czterdziestej piątej minucie meczu strzelił grający z numerem dwudziestym trzecim Dominik Skiba. Start dwa, Kłos zero.
Kłosa. Na krótko. Uderzenie i Dawid Sołdecki wybija piłkę. Michał Saj. Skiba. Ależ zagranie Dawid Sołdecki. I brawo dla Dawida. Druga bramka naszego kapitana. Drugi gol Dawida Sołdeckiego w tym spotkaniu, ale jak pięknie zaczęliśmy grać w piłkę. Przyspieszyliśmy i od razu widać, że gracze Kłosa mają problemy.
I trzy do zera dla Startu Krasnystaw. W pięćdziesiątej czwartej minucie swoją drugą bramkę w tym meczu strzelił kapitan zespołu grający z numerem dwudziestym czwartym Dawid Sołdecki. Start.
Kożuchowski. Dobre zagranie do Dawida Sołdeckiego. Dawid Sołdecki jest w polu karnym. Miłosz Ciechan. Teraz Florek. Idzie szeroko Miłosz. Do niego też zagranie. Miłosz Ciechan. Ładnie objechał Rutkowskiego. Dominik Skiba jest już w polu karnym. Skiba. I drugi rzut karny. Czy to będzie szansa na hat-trick Dawida Sołdeckiego? Czy po raz trzeci pokona bramkarza gości? Dawid Sołdecki. I gol! Znakomicie wykonany rzut karny. Kolejny z zimną krwią. Dawid Sołdecki. Hat-trick w dzisiejszym spotkaniu. I tą bramką dobił do dziewięciu trafień w tym sezonie nasz środkowy pomocnik. Sołdecki. Uderzenie i łapie Łopąg. Długo się zastanawiał Dawid i ostatecznie stracił piłkę. Jest kontra. Mazur. Znowu słyszymy z trybun. Najważniejsze to zachować w tym meczu czyste konto. Kryspin Florek. Zagrywa wzdłuż. Jest bramka. Jest bramka Dominik Skiba. Strzela bramkę. Także dublet ustrzelił nasz napastnik w dzisiejszym spotkaniu. Uderzenie i dobra interwencja Krystiana Krupy. Zobaczymy, czy Damian Kuśmierz będzie próbował bezpośredniego uderzenia. Prawdopodobnie tak. Uderza Krystian Krupa. Całe szczęście, no odbiła się Krystianowi piłka. Carlos Moreno będzie miał sytuację. Uderzał. Broni Krystian Krupa, znakomita interwencja naszego bramkarza. I teraz faulowany Miłosz Ciechan. No już widać ogromną frustrację. I żółta kartka dla Miłosza Ciechana.
W doliczonym czasie gry żółtą kartką ukarany zostaje grający z numerem siedemnastym Miłosz Szczepan, zawodnik Startu.
I żółta kartka również dla naszego, dla naszego bramkarza.
I żółta kartka również dla naszego bramkarza, grającego z numerem dziewięćdziesiątym, z numerem pierwszym Krystiana Krupę.
Krystian Krupa. Za dyskusję z arbitrem. I sędzia Marcin Kluk kończy dzisiejsze spotkanie.
I ostatni gwizdek sędziego w meczu szesnastej kolejki numer czwartej Ligi Lubelskiej drugiej grupy.
Dziękuję Państwu za uwagę. Start wygrywa pięć do zera.
Start tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery Krasnystaw pokonał Kłosa Gmina Chełm pięć do zera.
Kłaniam się. Karol Piwko.
Bramki w dzisiejszym meczu zdobyli w trzydziestej, pięćdziesiątej czwartej i sześćdziesiątej piątej minucie Dawid Sołdecki, w czterdziestej piątej i siedemdziesiątej piątej minucie Dominik Skiba. Dziękuję wszystkim za obecność i doping. Zapraszam na kolejne mecze Startu Krasnystaw w niedzielę czternastego listopada o godzinie
Kefir z Krasnego Stawu, uwielbiany przez miliony Polaków. Nasz pomysł na Twoje danie.
Bum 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 bum.